Znaczy treningi już zaczęliśmy dosyć wcześnie, zaraz jak była informacja, że one były możliwe. Dostaliśmy sygnał od razu od trenera, że jest taka możliwość i też już można powiedzieć chyba jako jeden z pierwszych zespołów mieliśmy jakieś takie treningi wprowadzające. No i można powiedzieć, od tego tygodnia zaczęliśmy treningi.
Ma to dla ciebie znaczenie? Ale wiadomo, że
Wiadomo, że przyjemniej się trenuje w ładnej pogodzie, chociaż dzisiaj przy tym słońcu i tutaj z trenerem od przygotowania nie było łatwo, ale jak sami widzimy, no, mamy jeden cel i będziemy pewnie robić wszystko, żeby to osiągnąć.
Na jedną nogę, turn na przeciwną. Hop, wykrok dość długi. Nisko schodzicie prawie kolanem do ziemi. I z przodu stajemy na paluchy. Najlepiej jeszcze ręce do góry. I cały czas słomka i pracujemy.
Wzmocniliśmy się na tyle w zimowym okresie, że wypadałoby dać szansę tym zawodnikom, którzy przyszli. Tak naprawdę teraz w tym okresie letnim doszedł do nas tylko Sławek Janicki, który tutaj tą pozycję bramki mocno nam wzmocnił. Został również Maciej, więc na każdej pozycji mamy po dwóch równorzędnych zawodników, więc lepsze jest wrogiem dobrego. Koncentrujemy się nad tym, co mamy.
Muszę przyznać, że jest tu fajna organizacja. Jestem mile zaskoczony, jak tutaj w tym klubie jest tutaj tak wszystko dobrze poukładane. No, na razie idzie to wszystko w dobrym kierunku. Pełen profesjonalizm, jak to na naszą ligę, to naprawdę jest high level, że tak powiem.
Przyszedłeś do Huraganu z Trzemeszna, ze Zjednoczonymi już nie zagracie niestety w nowym sezonie. Czekałeś jakoś na ten mecz z byłym zespołem, z byłymi kolegami, czy jednak no, mecz jak inny?
Nie no, pewnie chciałem zagrać, pokazać się. Co prawda teraz w barwach Huraganu, tylko że muszę powiedzieć, że trochę żal mi kolegów, ponieważ w pierwszej rundzie wypociliśmy dużo na treningach, na meczach, walczyliśmy o to, żeby się utrzymać, a jedną decyzją po prostu prezesi zrezygnowali i ta drużyna teraz będzie grała gdzieś tam w okręgówce. No i to trochę żal, chciałem zagrać przeciwko nimi, tam fajne też boisko, zresztą tak jak tutaj, no ale nie udało się, może w przyszłości, ale my raczej awansujemy, także nie wiem, czy nas kiedyś dogonią i kiedyś jeszcze się spotkamy.